Dzień dobry, zabieramy Państwa do hali Relaks w Piotrkowie Trybunalskim. 16 lutego to jest dzień 15. serii PGNiG Superligi Kobiet, choć dla zespołu gospodyń to jest 14. mecz w sezonie. Mają jedno spotkanie z drużyną z Jarosławia zaległe. Romana Roszak na pewno w dużej mierze odpowiedzialność za wynik dzisiejszego spotkania spoczywa właśnie na niej. Więckowska, no to był fenomenalny rzut. Drażyk czujnie stara się gdzieś tam podejść bliżej Świerżewskiej, teraz wraca na szósty metr, ale Piotrkowianki, tak, dbają o to, aby ta akcja defensywna była dobra z ich perspektywy, ale kończy się rzutem. Joanna Drabik świetnie wykonała swoją pracę.
Wyszły obie Piotrkowianki do Świerżewskiej, ale nie było tam absolutnie kontaktu, zupełnie bez problemu obsługiwała po takim wyjściu Joasie Drabik-Świerżewska. No i jeszcze w konsekwencji gubią się Piotrkowianki
Ależ teraz fantastycznie rozwiązała tę zagadkę Adrianna Górna, podawała Maliczkiewicz, ale tu pachniało bardzo niebezpieczną sytuacją.
i z pewnością nie będzie chciało się zatrzymywać.
Zablokowany rzut, oczywiście pusta bramka, to w zasadzie wiemy, co oznacza, choć zdążyła wrócić Sarnecka. Dosyć na razie proste do zatrzymania przez zespół Bożeny Karkut. Więckowska, ona tylko tutaj gra swój prywatny mecz. Więckowska, słupek, drugi słupek, no i odrobina szczęścia teraz, który jak wiemy sprzyja lepszym. Macieli ciągnie ten kontratak i znowu dobrze broni Sarnecka. Jeszcze zebrała Drabik i to jest premia za przytomność umysłu, za refleks. Wielkie wyzwanie przed sobą, jakim jest spotkanie z MKS-em Perłą Lublin. Teraz dobra, skuteczna akcja Witoria Macedo. I niesamowita znowu Monika Wąż, wyspecjalizowana dzisiaj w obronie tych rzutów z 7 metra. Zawistowska, Zawistowska, no i to jest moment, kiedy trzeba oddać piłkę. A Piotrcovia ma szansę, bo ją po prostu mieć musi. I to jest trafienie ważne dla gospodyń. Tak, 24-letnia bramkarka Piotrcovii robi karierę w tych ostatnich tygodniach na pewno w PGNiG Superlidze. I Monika Maliczkiewicz, ona naprawdę radzi sobie fenomenalnie. I co mecz, to się rozpływamy w zachwytach nad nią.
Tylko też trzeba powiedzieć, że ten rzut Romki Roszak, no raczej w środek bramki, aniżeli spowodował, że Monika Maliczkiewicz musiała jakąś ekwilibrystyczną pozycję przyjąć, żeby obronić ten rzut. W zasadzie wyczuwa te intencje wykonujących rzuty karne, ale jest no, o te ułamki sekund spóźniona Karolina Sarnecka i
No to 5 karnych łącznie. Zobaczmy, Macedo. 5 karnych wykonanych przez zawodniczki Zagłębia.
będzie musiała rzucać Macedo.
I zablokowano.
I rzuca po bloku. Przejęta piłka przez Górną. Górna i Zawistowska. Taki kontratak, który kończy Daria Zawistowska. Popisowa akcja kontrująca, bo to jest ponad już 5 minut, kiedy zawodniczki Bożeny Karkut nie trafiły do bramki Karoliny Sarneckiej.
A więc miały swój przestój Piotrkowianki.
Belmas.
Ma teraz Zagłębie, jest zmiana na prawym skrzydle.
I Sarnecka z kolejną interwencją.
Miejsce.
Tym razem zatrzymuje Świerżewską, zatrzymuje bardzo dobry rzut. Ale i Piotrkowianki robią błąd w tej akcji ofensywnej. No i teraz już chyba musi trafić Zagłębie. Ma szansę, ma piłkę w powietrzu Zawistowska. I świetnie tę akcję kończy.
Ależ sprytne trafienie teraz Romki Roszak.
No, to się rzadko zdarza. Uśmiech fortuny teraz Ramany Roszak. Macieli. To jest złe podanie. Piotrcovia zaczęła grać bardzo dobrze w defensywie w ostatnich minutach.
Stoją płasko cały czas Piotrkowianki, nie rzucają z drugiej linii.
No co? I do 5 razy sztuka, proszę państwa.
W końcu Aleksandra Zaleśny.
Aleksandra Zaleśny. Macedo. Zagranie do drugiego skrzydła i to jest remis. Po 20. Bardzo ważną akcję do skończenia. Świerżewska.
Świetnie.
I to jest trafienie. Trafienie Patrycji Macieli. Kochaniak. Kochaniak. Ale to jest zła akcja Zagłębia.
Straciła piłkę.
I znów wracają nadzieje w ekipie gospodyń. Płomińska. Jest 22-23. Gra pasywna. Macieli, to jest rzut w ręce Sarnackiej i teraz proszę bardzo Szynkaruk i mamy remis po 23. Najpierw obroniła Sarnecka, a potem asystowała przy trafieniu Darii Szynkaruk i znów mamy odmianę wyniku. Znów Piotrcovia dogoniła Zagłębie Lubin. Faulowana Macieli. Chciałaby kary indywidualnej.
Szukają, tak, szukają kar, wykluczeń miedziowe w tych ostatnich sekundach tego meczu.
I Świerżewska trafia.
Wow.
Co za rzut! Co za precyzja! Macedo.
Jest faul, czyli 50% zadania zostało wykonane, a teraz
A teraz 13 sekund do końca. Piotrcovia gra o to, aby mieć rzuty karne. Drażyk. Macedo sama zablokowana. 5 sekund do końca. Czy zdąży oddać rzut zespół gospodyń? Drażyk bronią Lubinianki. Drażyk i to jest bramka.
nie będzie tej bramki.
Czy ta bramka jest uznana?
Wydaje mi się, że po końcowej syrenie padła bramka.
Są nerwy. Pani Urszula Lesiak, Małgorzata Lidacka konsultują się z panem Markiem Baranowskim, delegatem. I proszę państwa, nie uznają tego trafienia. Zagłębie Lubin w takich niesamowitych okolicznościach wygrywa jednak w Piotrkowie Trybunalskim po pasjonującym meczu, po wielu zmianach. Goniła, goniła Piotrcovia, zabrakło tak niewiele. Mogą być rozczarowane.